Ok, czyli coś tu tworzy. Ok, odpaliło, dobra, a urządzenie audio też tam jakieś dźwięki daje. Ok, ja sobie to dam tutaj. Zobaczymy, co się będzie działo. Podobno też na YouTubie teraz się streamek uruchomił. Podobnoż. Oho, i dupa. Kamera znikła. Trzeba wrócić kamerę. Jest? Teraz mnie widać? Widać. Kamera wróciła. Dobra, i teraz tak. Odpalamy sobie na YouTubie. Zobaczymy, czy to śmiga. Moja transmisja. O! Kurde, tutaj Rafał jakiś. Witam cię, Rafale. Nie wiem, czy mnie słychać. Siema. Wiesz, to wszystko testowo, nie? Okej, B. Kliknę tutaj. Pochodzimy i zobaczymy. Jak wy to widzicie, drodzy państwo? Najlepiej jakby ktoś powiedział mi pod kątem zarówno YouTube'a, jak i TikToka z jednego miejsca. Te zgony, które tam macie, to one normalnie nie będą miały. Ło! Ale trzasłem, ty. Jak to wygląda? Powiedzcie mi proszę. W sumie to kliknąłem live dla subskrybentów tylko ze względu na fakt, ażeby ludzie się nie zdziwili, że tutaj nie dzieje się nic ciekawego. Ale okej. Jest tak. Okej, no niech będzie, że jest git, nie? Niech będzie, że jest git. Teraz robimy coś takiego. W tym miejscu przeglądarka, dodaj przechwytywanie ekranu. Ok. Teraz sobie damy coś takiego. Nie, nie to. Nie wiem, czy wy to widzicie na streamku, czy nie. A muszę tutaj się trochę pobawić. Ale implikacje tutaj weszły teraz. Robimy takie coś. I kamerkę ustawiamy. A żeby mnie ludzie widzieli. Wiecie, jak jest. O, taki duży, wyjebany ekran. Okej. A, jestem trochę za duży. Klasyk. Ale załóżmy w ten sposób.
Wiesz co, Rafalek? O Jezu. Dzięki za tego. Czekajcie, bo ja kurde dałem e, motyw, ażeby dawać, żeby mieć suba, żeby wejść na transmisję, dlatego, że myślałem, że jak wszyscy zaczną wchodzić, to będą strasznie zadowoleni, więc myślałem, dam subskryp- dla subskrybentów tylko, tylko te osoby będą mogły wchodzić. Ale teraz tak, dobra, tutaj jest, tutaj jest to. <coughs> Czy na YouTubie mi widać? Chyba mi widać. Tutaj jest YouTube, tutaj jest TikTok. No, Rafalek, tak czy inaczej, to tylko tak jednorazowo, bo ja jestem z tych, co raczej wolą, żeby subskrybenci nie mieli jakichś, znaczy inaczej, źle to by zabrzmiało, subskrybenci mają profity, ale do oglądania transmisji, no nie róbmy sobie żartów. Po prostu chciałem tak testowo zobaczyć, jak to będzie fungać. I powiedzcie mi proszę, czy widać mnie na YouTubach. Albo wiecie co? Dajcie mi dosłownie moment, będzie lepiej. Ja przemienię y, transmisję na normalną. Okej, okej, okej. Teraz mnie widzicie? Widać mnie? Widać mnie, słychać mnie? Okej, i teraz tak. Do której dzisiaj live? Rafalek pyta, tutaj widzę. Wiesz co, ja ogólnie odpaliłem go tylko na chwilę, żeby potestować i sprawdzić, czy to będzie fungać. Wiecie, o co chodzi? I teraz tak. Nie wiem, ile tutaj jest na YouTubie. Na YouTubie widzę jedną osobę. No okej, spoko. Eee, o, Rafalek też wszedł tutaj na TikToka. Na TikToku lepiej. O, spokojnie, spoko, rozumiem. No, na YouTubie to tak odpaliłem bardziej pod kątem tego, że a no już byśmy mogli popróbować, nie? Wiecie, o co chodzi. No więc tak tylko po- popróbujemy chwilę. Rafalek, nie wiem, czy słyszałeś, stream dzisiaj to jest tak tylko, wiecie, na chwilę, nie? Żeby zobaczyć, czy coś mi to takiego będzie działać. <coughs> Pójdziemy bossa utłuc, że tak powiem, też testowo. O, siema gościu. Chcę zobaczyć, czy nie będzie mi tutaj za bardzo ścinać. Będę musiał sobie też przerobić parę rzeczy, bo ja ogólnie mam ekran cztery K i kurde w tym cztery K próbuję często działać ze wszystkim. Trzeba będzie to przerobić. trzydzieści dwa cale owszem, cztery K owszem, ale komputer będzie sobie działać na jakimś dwa K albo H D i yellow. Bo ja nie mam zamiaru się męczyć, nie? Okej.
Siema wszystkim, to jest live testowy. Chcemy się dowiedzieć, jakie mamy możliwości z naszym komputerem. Póki co zaskoczyły mnie pozytywnie. A, dyntka. Szkoda, szkoda. Yy, wykryto wysokie obciążenie komputera. Dowiedz się, jak je zmniejszyć. Ja sobie muszę od razu zobaczyć, co mi tutaj podpowiada TikTok. Albo gdzie mi podpowiada, bo to już w sumie ciekawe. Aby ulepszyć film live, wypróbuj poniższy sposób. Zamknij inne aplikacje, no wiadomo. Zmień ustawienia w innych aplikacjach, bo zmniejszysz zużycie zasobów. No i to mówi mi jedną rzecz. Panie Piotrze. Pan Piotr musi po prostu nic innego jak zmienić e, rozdziałkę w tym, w komputerze. O jejku, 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 jejku. Trzeba będzie, no. Chcesz streamować, to musisz zrobić tak, żeby wszystko działało. No, będziemy w H D grać, elo. Co tam u, u mnie? Widzisz, <coughs> Jagodzia. Yy, działamy, bo próbuję double streama odpalać. Na YouTubie odpaliłem streama. Tutaj widzę, że na YouTubie coś tam się dzieje się. W sumie możesz wejść tam też podtestować, zobaczyć. Kanał Replicem, wiadomo. Próbujemy po prostu odpalać w dwóch miejscach na raz streama. No kurczę. O. Dobra, to teraz jak jesteśmy w tym miejscu, co teraz? Widzimy to, co widzimy. Tam też tylety, czy nie byłyby lepsze? Wiesz co, tutaj wydaje mi się, że koniec końców nie, bo ja teraz tak, wiesz, biję bardzo, bardzo, bardzo tak dla testów. Ja mam tutaj taką umiejętność, Rafalek. Pizza Cutter. Idziemy i napierniczamy raz za razem. I wyobraź sobie sytuację, w której nam przeciwnik nic nie robi, a my go cały czas klepiemy. To cały czas nakłada krwawienie. Patrz, że to już trwa. Co nie? I kurde, wydaje mi się, że byłoby git, nie? Wydaje mi się, że byłoby lepsze. Ale teraz tak. Teraz sobie Eldenka wyłącz na chwilę. Alt F cztery. Jakby wy nie widzicie chyba, <coughs> co się dzieje, a ja muszę wejść w ustawienia ekranu. I bardzo możliwe, że będziemy ścinać. A, spoko, no to leć do kina. Nie wiem, na co idziesz, ale mam nadzieję, że jakiś fajny film. H D.
Zachowaj zmiany. O kurde. No to wygląda dramat. Ale no cóż, jak trzeba, to trzeba. To może, może być dramatyczne w sumie, teraz tak myślę. Yy, tutaj też damy H D. Zachowaj zmiany. O Boże. Ale nie, nieźle. Też mamy H D. I tutaj ten ekran dodatkowy boczny. On ma rozdziałkę. Ok, czyli tutaj ma jak H D, a tu ma więcej. To tu raczej nie będziemy zmieniać. Tu raczej zostawimy tak jak jest. Póki co. Ok. Nie ma źle. Tak zastanowić to chwila, moment, żeby to zmienić, więc ja sobie jak robię taką sytuację, jak mam teraz. Dobra, jest. Następnie odpalamy sobie znowu Eldenika. Znowu będzie widać go przez chwilę, tylko zobaczymy, w jaki sposób teraz będzie działał. Wyłączę sobie to obciążenie komputera. Zobaczymy, jak będzie śmigało. <coughs> Bo jeżeli faktycznie mamy mieć sytuację, w której będziecie chcieli horror. O kurde. A jaki to horror? Nosferatu czy jakiś inny? Dobra, okej. System. Jezu, dzięki wielkie za dziesięć różyczek. Kurde. Nie trzeba było. Naprawdę. Tym bardziej, że my tutaj teraz walczymy z tym. Jak to się nazywa? Yy, z potencjalną transmisją podwójną. A tutaj takie gifty lecą. Kurde. Jezu, dzięki wielkie. O, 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 o. I widzę tutaj teraz na tym, na YouTubie, że to się tak od, odpaliło tak strasznie go, słabo. Ale git z drugiej strony. Hop. Tam w ten sposób i będzie widać. Dobra. Eee, tam wielkiej różnicy graficznej. Nie no, widzę, ale to z drugiej strony wywalone. Jeżeli to ma działać odpowiednio, to ja to tam w dupie mam. Ja z tego monitora i tak korzystam normalnie, więc... Okej. Okay. Raz. Ty, a nawet Elden zaczął lepiej chodzić. <laughs> Dawaj tą nogę. Dawaj tą nogę.
Siema, siema. Patrzcie, no komputer przestał mi lagować te sprawy. Fajnie. Jeden klik. Jeden klik. Ja będę go live'a robił, to z, z, dosłownie za chwilę kończę z tego względu, że ja tylko do testów, wiecie, o co chodzi? Bardzo dziękuję za gifciki oczywiście, Mati, ale ja dzisiaj teraz tylko testowo, bo ja w ogóle problemy z netem mam dzisiaj jakieś dziwne. Ja nie wiem w ogóle, czy przypadkiem internet nie robi takiego psikusa, jak teraz widzimy. E, dobra, ja sobie polecę jeszcze jakieś miejsce inne. O kurde, no, no widać, że ta grafika poszła w dół, ale z drugiej strony wywalone. Pod streamka to troszkę inaczej na to patrzę. <coughs> Czy dzisiaj wieczorem będzie stream? Kurde, nie wiem. Nie wiem, raczej ciężko będzie z tym streamem dzisiaj. Streamek jutro na pewno będzie, ale dzisiaj może być ciężko.
Gracefully tarnished.
Co ty, babo, gadasz? Aha, to jest to. Dobra.
I am the I'd heard tell.
Tak czy inaczej, udało się na dwie, dwa miejscówki zrobić streama i to jest na plus.
Ah, as I had hoped.
Tutaj na YouTubie, nie wiem, czy ktoś jest, czy ktoś patrzy, ale chyba też mnie w miarę widać.
Its former master.
<laughs> No to widzisz. Dzi- dzisiaj bez streamka będzie raczej. Jakby moja dziewczyna ma dzisiaj jeszcze wolne, więc posiedzimy sobie razem, a jutro jak ona będzie w pracy, to ja będę sobie mógł odpalić streama bez wyrzutu sumienia, że zaniedbuję kobietę. Wiecie, jak jest. Mm. Dobra, ja sobie tylko przelecę w inne miejsce. Tak czy inaczej, słuchajcie, dla osób, które są tutaj na streamku, czy jesteście w stanie wejść na kanał na YouTubie o nazwie Replicem i zobaczyć, czy tam jest stream, czy tam działa stream? Bo jeżeli tak, to ja chyba tutaj wygrałem, nie? I to ostro. Pod moje osobiste giereczki będę sobie odpalał tam rozdziałkę taką dupną, a tutaj jak będziemy streamować, to sobie pod H D odpalimy yellow. Albo podbijemy do, że jeden ekran będzie cztery K, ten co ten, ten główny i też będzie git. A jeszcze zobaczymy. Jest. A słychać mnie tam? Widać mnie tam w miarę jakoś? <coughs> Bo ja będę musiał tutaj poustawiać w takim razie. Pod tym kątem, że jakieś tam potencjalne alerty, jakieś cuda, wiecie jak jest. Też tak. No to kurde, aj, to chyba zrobiłem więcej dzisiaj, niż bym się spodziewał. Tak może nawet Gothica będę odpalał w dwóch miejscach naraz. Zobaczymy. Będę musiał sobie też ogarnąć jakiś czat tutaj obok, ażebym Ażebym widział wszystko. Kurde, dzięki, że sprawdzacie. Miło z waszej strony. No i teraz już muszę gadać w ten sposób, nie? Więc mówię. Jeżeli ktoś chce, to może dać suba w tamtym miejscu. To zawsze jakaś tam informacja, może nawet z YouTube'a przyjdzie, tak? No. Ale super, super. Że działa, to super. Sobie jeszcze tutaj pójdę w jedno miejsce, może dwa miejsca, żeby sprawdzić testowo właśnie, czy to śmiga. I jutro będziemy się już bawić. Możliwe, że właśnie tego Goticzka już też odpalę w dwóch miejscach. A, co się będziemy. Jasne, to leć, ciśnij i powodzenia w pracy. Eee, Okej, okay, pójdziemy sobie tam. Bossa znajdziemy. Jakiegoś bosika chcę utłuc i zobaczymy, co to będzie. Dobra. To w sumie to bym mógł wyłączyć. To miejsce. Ja sobie to jakoś ustawię tak, że będzie mi, miło, milutko. O, fest. Dwa. Trzy. Raz. O, jeszcze backstaba. No i pięknie. Chociaż pewnie będzie tak, że przez jakiś czas będziemy jeszcze testować i sprawdzać. On mnie też wkurza, tak szczerze powiedziawszy. Cieszę się, że mam taką broń, jaką mam, bo każdy mój atak go wyprowadza z równowagi. Może nie każdy, ale spoko. Żyćko. I od tyłu. Pięknie. No i fest. Tak średnio bym powiedział, to krwawienie weszło. Ale spoko. Może uda się pokonać jednego bossa. Kto wie? O nie, nie, nie tym, nie tym. O nie. Życie? No i dupa. W Gothica, wiesz co, ja teraz tego streama, co mam odpalonego, to te totalnie pod, yy, pod testa. Gothic normalnie jest grany, bez dwóch zdań. Gothica będziemy grać normalnie. Tyle, że yy, wyobraźcie sobie, że mam odpalone dwa streamy naraz i dla mnie to jest bardzo duży skok, ponieważ ponieważ wiesz co, dzisiaj będzie problem ze streamem dopiero jutro, jeśli chodzi o Gothica, bo dzisiaj będę spędzał czas z dziewczyną.
Nie, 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 dalej testowy, Krzysiu. Teraz sobie jeszcze jedną rzecz przetestuję. Gothic jeden Remake to dno. Kurde. Dla osób, które kochają Gothica, to na pewno. Dla mnie to jest takie póki co ciekawostka. Tak, będę robił ten run, no, pod Pizza Cuttera, to jest fakt. Ale czekajcie, ja muszę jedną rzecz zrobić. Zrobimy tak, <clears throat> że jeden ekran, ten tutaj mój główny, dam pod mój normalnie ukochany wyświetlacz cztery K. Po co? A, bo ja po prostu lubię mieć tą ostrość taką zachowaną. Sobie odpalimy tutaj cztery K, żeby zostało. Zachowaj zmiany i zobaczymy, jak się będą streamy zachowywać w tym wypadku. Raz, dwa, raz, dwa. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Ok. Streamek tu widać. Wow, wow, wow. Czekajcie, co to się stało? W prawo, w lewo. Czekaj. Ale bzdura. Ale mi się ułożyły te ekrany. Czekajcie, czekajcie. Ty masz iść tu, a ty masz iść tu. O, i to jest, to jest miód. Ta jest. Zastosuj. Okej, TikTok mnie widzi. Dobra, tu działa, więc odpalam jeszcze L D na raz, sprawdzić. Kocham Gota. Wiesz co? Ja sobie jedynkę przeszedłem i mogę szczerze powiedzieć, że prywatnie sobie w niego zagram jeszcze raz już takimi jakimiś przebojowymi, sprytnymi rzeczami, bo bardzo fajnie mi się w tą grę grało. Co nie? Ale co do tego Gothica Remake, to nie wiem, co o nim myśleć, tak szczerze. Myślę, że ogram go koniec końców, ale co z tego wyjdzie i kiedy to będzie, to, to nie wiem już. Dobra, i tutaj dajemy sobie okno cztery K. Zobaczymy, co mi powiedzą transmisje obie. O kurde, YouTube się trochę wysypał. No. Nie lubisz czytać lalki? Powiem ci, że lalka, jeśli chodzi o, bo ja tak rozumiem, że jeśli mówimy o lalce, to mówimy o, o lekturze szkolnej. Ja tej lektury nie przeczytałem, ale poglądałem serial. Serial taki polski, taki może nie, że stary, bo bym trochę przegiął pałę, ale taki już parę latek ma, nie? <laughs> Delikatnie mówiąc. I oglądało mi się go świetnie. Dobra. Czy mnie widać, czy mnie słychać?
Okej. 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 Dobra. No teraz widać, że tutaj graficznie to poszło w górę fest. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Jak, jak widać te, te wszystkie rzeczy tutaj? Jak kamera działa? Czy bardzo mnie ścina, czy mnie nie ścina? Tak widzę, że mnie ścina trochę, cholera. Jak mnie ścina, to mi się to nie podoba się. Grę widać dobrze, ale kamera trochę szaleje. O, fest. No to szybko poszło. Robimy jedną rzecz. Jak tutaj mamy kamerę włączoną? Wypierniczaj z tym, ja chcę zobaczyć tu kamerę. O, to jest wyświetlacz. Ok, to jest wyświetlanie, więc ja to sobie dam do autu. To sobie wyłączymy. Tutaj mamy też przy tych przechwytywanie ekranu, ale dobra, tu niech jeszcze tak zostanie. A tutaj sobie dam normalnie kamerę. Dodaj kamerę. Kamera, dodaj. I kamera będzie ta. Mam nadzieję, że będzie widać. A, nie widać z tego względu, że... Nie, nie, nie chcę tej kamery. Ja muszę wyłączyć ten program. Jak go wyłączę, to wtedy możliwe, że ta kamera zacznie działać. Klatek, dodaj źródło. I cyk. I nie działa. Ojku, ojku. Jak zwykle jakiś problem. O B S Virtual Camera, Irun Webcam. Ty, no ja nie wiem, o co chodzi. Się coś wysypało znowuż. Dzięki za serduszka. Bardzo dzięki. Ale ja tutaj teraz muszę zrobić tak. A, kurde, czy ja się dziwię, ja się dziwię, dlaczego mi nie działa kamera, nie? Tak, przechwytywanie ekranu wyłączamy. Urządzenie do Elgato Facecam, Elgato Virtual Camera, a tu też nie działa. Co za ta kamera, to też taki kurde świry ma miry. Holender. Musiałbym chyba zresetować streamy i te sprawy, żeby mi to zaczęło działać. Tutaj kamera wszystko śmiga, tak? Fajnie.
Tak, nie. In Chronicles. Okej. Ale to też tak dziwnie. Deaktywuj, aktywuj. Deaktywuj, aktywuj. Coś mi tutaj śmierdzi z tą kamerą, tak szczerze powiedziawszy. <coughs> Powiadomienie łączę jedno, łączę drugie. Ale my chcemy dodać kamerę. Normalnie dodać kamerę. A nawet lepiej bym zrobił. Odrzuć. Tu byśmy dali... Kurde. Ciężki temat. Kamera się sypła. Tutaj mi coś wyczaiło kamerę, a tutaj tej kamery nie widzi. Dlaczego jej nie widzisz? Ale badziew. Tak całkiem szczerze powiedziawszy, badziew straszny. Tutaj tak samo. Kamera jest niewidoczna. O co chodzi? Mhm. Kamera. Dodaj. Okej. Co on mi tu robi? Elgato Facecam, Elgato Virtual Camera. Ta kamera działa. No, kto by się kurna spodziewał. A ta ma ząg. Ach, kurde. Chciałem to zrobić w taki pewien sprytny sposób. Ponieważ przygotowanie pełne, a tutaj coś widzimy. O! Kurde. Aha, no to jest programowanie. No i ten nie działa. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Odrzuć. Dobra, tak czy inaczej. Co się dowiedziałem? Że ja nawet mogę sobie tutaj tą grę odpalić w mniejszej rozdzielczości <coughs> i będzie nam działać. To jest na ogromny plus. Z tego względu od razu mówię jedną rzecz. Następny stream, czyli ten jutrzejszy, walimy na dwa baty.
Tu sobie damy dwa K. To jest git. A tu mogę nawet mniejszą rozdzielczość dać, walić to. Tak czy inaczej, wiem, że działa i to jest dla mnie najważniejsze, więc co? Więc dzisiejszy stream mogę uznać i testy za picobello. Dzięki wszystkim, którzy byli. <laughs> A ja lecę spędzać niedzielę z dziewczyną. Więc siema wszystkim tutaj na TikToku. Siema, siema i